Szanowni Państwo, mówimy tu o kolejnej nieudanej reformie podatku dochodowego. Tymczasem przypomnijmy, że podatek dochodowy to jest kara za pracę. To jest inna, inna forma wprowadzenia paragrafu w kodeksie karnym, który mówi, kto osiąga dochód, ten podlega karze grzywny. Im większy dochód, oczywiście tym większa kara. To jest wyjątkowo szkodliwy i niemoralny podatek. Dlaczego więc upieracie się, żeby go utrzymywać? Dlatego, że chcecie mieć pieniądze w budżecie? Przecież to jest jeden z kilkudziesięciu podatków, a jak zobaczymy na wpływy do, do budżetu centralnego, odliczymy to, co budżet wypłaca sobie sam, czyli od budżetówki, podatek dochodowy, rent, emerytur, to jest zaledwie kilka procent budżetu. Otóż dlatego się przy tym upieracie, że to jest wyjątkowy podatek, który zmusza Polaków do spowiadania się państwu, jak, gdzie, kiedy i ile zarobili. On służy inwigilacji i kontroli nad Polakami, a przy okazji marnuje masę czasu i energii zwykłych obywateli, przedsiębiorców i księgowych. Podatek dochodowy nie należy reformować, tylko zlikwidować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam pana posła Marka Sowę.